Cześć. Pokażę Wam aplikację MyScript Calculator. Dzięki tej aplikacji można wykonywać obliczenia, rysując je. Tutaj mamy poradnik, jak rysować obliczenia. Aplikacja posiada kilka stałych matematycznych, takich jak liczba pi i liczba Eulera. W tej aplikacji nie można dzielić przez zero i wyciągać pierwiastka kwadratowego z liczb ujemnych. Można rysować ułamki zwykłe, ale nie wiem, czemu aplikacja od razu je zamienia na dziesiętne. Aplikacja potrafi rozwiązać proste równania. Zamiast xów rysujemy pytajniki. Wykonam kilka działań na tym kalkulatorze. Dobra, przejdźmy do oceny. osiem na dziesięć. Dlatego, że nie daje wyniku w ułamku zwykłym i czasami źle odczytuje zapisy. Dzięki za oglądanie.